Cześć widzowie, z tej strony ja, Naoto, bo kto inny. Na samym starcie Weno zostaw suba i łapę, bo mi się bardzo miło zrobi. A zrobię dzisiaj dzienne wyzwanie o nazwie Only You. Okej. Był kiedyś taki bank, gdzie miał reklamę Only You. <laughs> Dobra, zaczniemy sobie oczywiście z Quincy. Widzowie, w ogóle, jeśli nie wiecie, to założyłem swój podcast na Spotify'u o nazwie wszystko z dużych, bez polskich znaków, Życiowe przemyślenia Naoto. Pomysłowa nazwa, wiem. I na tym podcaście będziecie mogli mnie poznać bardziej. Oczywiście ja was nie zmuszam. Jeśli ktoś chce, to mi się bardzo miło zrobi, jak wejdziesz na mojego podcasta. A jak nie chcesz, nie musisz, tak? Ja ci nie każę, ale też cię zachęcam. Tak to działa, bo mi się miło zrobi na pewno. Dzisiaj, jak wy to oglądacie, to powinien być, albo dopiero będzie, jakoś o 20 może wrzucę, dłuższy podcast, taki 20 minut myślę, gdzie będziecie mogli mnie po prostu poznać lepiej, tak? Nie wiem, od takich tematów zacznę, może coś od gamingu. Jeśli będzie więcej osób to oglądało, czy słuchało raczej, bo to podcast, to myślałem nad zrobieniem drugiego kanału na YouTubie, gdzie będzie po prostu takie, no po prostu będzie ten podcast też tam na YouTubie i na Spotify'u, oraz żebyście mi wymyślili jakieś tematy do rozmów, możecie, nie wiem, mnie zapytać, co sądzisz o kimś, o czymś, o tej sytuacji, o tamtej. I ja na to spróbuję odpowiedzieć. Oj, puszek okruch. Jezus, nie umiem zawsze przeczytać. Ja zawsze czytam puszek kokokruch. Nie umiem. Mój znajomy ze szkoły sobie gra w The Foresta. Super. Oczywiście na sam start kupiłem już druida z Druid of the Jungle, bo jak inaczej. W końcu to ja, Naoto. A nie jakiś podrabianiec. Ja zawsze wybiorę druida najpierw. Zawsze, widzowie, zawsze. Napiję się wody, widzowie, wam jeszcze chwilę opowiem o tym podcaście, co tam się będzie działo. Stworzyłem ten podcast z myślą o tym, że na YouTubie niestety dużo się nie udzielam ostatnio, ponieważ muszę jeszcze poprawić fizykę. A ten podcast mogę nagrać kiedy chcę, tak? Oczywiście na przykład jak jestem w domu, no to mikrofon będzie dużo lepszy. Czasami ten podcast może mieć gorszą jakość mikrofonu, bo nie będzie mnie w domu. Ale postaram się zawsze, żeby był ten mikrofon, ten co teraz słyszycie, który jest według mnie chyba no, dobry, no nie wiem, nie znam się. I co jeszcze? Jest to forma jakby takiego bardziej zbliżenia się z widzami, żebyście mogli mnie poznać bardziej. Nie będę też robił godzinnych podcastów, bo ja nie umiem tak dużo mówić, tak dużo gadać. Ale myślę, że jakieś 20-minutówki dam radę. Nie wiem, nawet podczas montażu nagrać ten podcast, kiedykolwiek, tak? Po prostu żebyście mogli się ze mną jakoś, no nie wiem, poznać mnie bardziej, bo no na odcinkach dużo o sobie nie mówię, bo na odcinkach gramy, a nie gadamy, tak? Myślę, gadam, gadam, ale nie o sobie. A nie wiem w sumie, czy was interesuje, kim jestem, co robię, inne takie, ale jakbyście chcieli, to dlatego stworzyłem właśnie ten podcast, żebyście mnie mogli bardziej poznać. I się powtarzam, wiem, ale lubię się powtarzać, widzowie. Ja jestem bardzo powtarzalną osobą, bardzo się powtarzam, bardzo, bardzo wszystko. Uwielbiam. A, no i wspominałem, zapraszam na mój podcast. W sensie, czy wspominałem, że zapraszam? Na pewno wspominałem o podcaście, ale czy że zapraszam, to nie wiem. Aktualnie jest jeden podcast, który nazywa się Moje pierwsze słowa, jakie wypowiedziałem, i w 15 godzin ma 4 odtworzenia.
Na pewno też nie będę tam mówił o takich tematach bardzo prywatnych, na przykład, nie wiem, gdzie mieszkam, adres zamieszkania, no nie, no tego wam nie powiem, tak? Ale no nie wiem, jakieś coś typu ile mam lat, jaki kierunek w szkole mam, coś tam. Nie wiem, takie, wiecie, normalne rzeczy o mnie, bo w sumie no to na razie jestem po prostu takim waszym głupkiem, który nagrywa dla was, a wy możecie się ze mnie pośmiać, tak? Ale cieszy mnie to, bo przynajmniej ktoś się śmieje z tego, co mówię, z tego, co robię. Mam nadzieję, że się śmiejecie, jak się nie śmiejecie, to mi się to bardzo nie podoba. No, widzu, musisz się śmiać. Musisz się śmiać z moich żartów! Moje żarty są najlepsze! Nie, żartuję oczywiście. Ja jestem bezbekiem, nie umiem żarty, nie umiem śmieszne rzeczy. Ja jestem bardzo nudny, widzowie. Także mnie dziwi w sumie, że mnie tyle osób ogląda, bo aż 163 osoby mają subskrypcję na moim kanale. Ale słuchaj, ty możesz zostawić jeszcze kolejną, żebym miał 164, 165 i niedługo 200. A na 200 może coś zrobię. Może. Bo nie wiem, czy zrobię, czy nie zrobię, ale jak będzie 200, to wtedy pomyślę, czy zrobię. Na razie nie zrobię, bo nie ma 200. A jakby było 200, to może bym zrobił. Widzicie, widzicie, widzowie, tak to działa. That's how it works. No i też myślałem, że to mogą być takie Q&A trochę, że wiecie, chcecie mnie coś spytać, to nie musicie w komentarzu. W sensie w komentarzu też możecie, ale na przykład odpowiedzi będą w podcaście, tak? Chyba że ten format wam się w ogóle nie spodoba, to no, nie wiem, czy będę go kontynuował. Nie wiem też, jakie długości będą podcasty, może być 20 minut, mogą być 2 minuty, mogą być po prostu jakieś losowe historie z mojego życia, tak? Zobaczymy, widzowie, jak to będzie z tym podcastem. Mam nadzieję, że to się uda w sumie, bo to według mnie ciekawy pomysł, że żeby mieć swój własny podcast. Ale wam to się oczywiście nie musi podobać, tak? To nie jest, że automatycznie jak ja zrobię podcast, to wy będziecie wszystko to słuchać, będzie wam się to podobać. No nie, tak nie jest. Ale jak się spodoba, to będzie mi bardzo, bardzo miło na serduszku moim. Ale nie jest fajnie teraz, bo za chwilę skończymy to, ale czyli odcinek będzie krótki. Chyba że jeszcze użyję swojego uroku i coś dopowiem takiego, że przedłuży trochę, żebyście mogli mnie jeszcze dłużej posłuchać, widzowie. Nie no, ale serio, to tak działa, że jak widzicie odcinek 30 minut, a widzicie godzinę, to inaczej, bo to już jest za dużo, ale jak widzicie 5 minut, a 8, co obejrzycie? 8 minut, bo popatrzycie tak trochę dłuższe, no to mogę sobie już zjeść na przykład do śniadania, tak? Coś w tym stylu. A jak jest odcinek 5 minut, no to nawet nie zdążę sobie zjeść tego śniadania, tak? Dlatego ja myślę, że odcinki koło 8-9 minut to lepszy pomysł. I nie mówię 8 minut, bo zarobię, bo nie, ja nie zarabiam na tym. Nie, nie, jeszcze nie. Na podcastach też nie wiem, czy będę. W sensie wiem, że w ogóle zrobiłem sobie do rundy 60, czemu nie? Wiem, że da się, ale nie wiem, czy będę robił premium podcasty, że jak ktoś mnie lubi, to kupuje podcast, czy kupuje trochę moją prywatność. That's weird, that's very weird.
Także no nie wiem, widzowie. Nie wiem, co z tym podcastem zrobię. Na razie jest git. Dzisiaj się pojawi kolejny. No i co? Kończymy sobie za chwilę odcineczek, bo jest 59 runda, czyli jeszcze jedna i 60, a na 60 kończymy. No będzie z 8 minut, tak patrzę na OBS-ie, teraz jest 9:30, no 9:40. Jest runda 60 też, którą udało nam się ukończyć, także wychodzimy do home. I Anka 1500. Muszę zobaczyć w ogóle, czy działają mi Bloonsy na Epiku, bo nie sprawdzałem jeszcze. A przydałoby się w ogóle. Może mi konto zbanowali kompletnie? Nie, no jest. Aha, to jest dziwne. Bo jeśli oglądacie odcinki, to wiecie, że no ja mam to jakąś milionową rundę w ogóle. To jest dziwne, że highest round all time setna, bo nawet jak sobie wejdę tutaj, to mam 185. Ale to jest zapewne wina modów, że mi się tak popsuło. No niestety. Ale no to co, no co ja poradzę, no nic nie poradzę. Serio teraz się będzie ładowało Friends 5 godzin. O, jakiej małpki użyłem najwięcej razy? Czemu tu nie pisze, ile razy? Ja chyba wiem, co najwięcej razy użyłem. Co nie? O, ale tu pisze highest round all time. 8 milionów! <laughs> Twój stary majster. Małpiarnię jak dużo razy. Grzegorza Juniora. Ja nie wiem, to jest dziwne. Przykład minigun powinien mieć wysoką, no bo jak robiłem 555, czy Paragon. Ale dobra, nie będę już wam zajmował czasu, widzowie. Mam nadzieję, że widzimy się już dzisiaj na moim podcaście, który mam nadzieję, że wam się spodoba. No i co? Siemano.